Rodzinnie nad Morskim Okiem. piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Piękna pogoda, chociaż trzy godziny temu jeszcze padał deszcz. Morskie Oko, największe jezioro w Tatrach, powierzchnia trzydzieści kilka hektarów, lustra wody, położona na wysokości tysiąc sześćset kilkadziesiąt metrów, a przed nami rozpościera się panorama Tatr Wysokich. Od prawej strony Mnich około dwóch tysięcy metrów, Cubrynia dwa dwieście ponad. Największy z tych szczytów to jest, są trzy mieguszewskie szczyty. Największy Wielki ma dwieście, dwa tysiące czterysta trzydzieści bodajże osiem metrów. Idąc dalej widzimy granie, czyli szczyty górskie, źleby, czyli obniżenia, w których znajdują się śnieg, słońce nie dochodzi i przed nami strumień, który płynie z Czarnego Stawu do Morskiego Oka. Tam na górze ponad tysiąc sześćset metrów znajduje się Czarny Staw i z dala widoczny właśnie Czarny Staw, to jest właśnie Czarny Staw i z dala widoczny wodospad Siklawica, a tam dalej wejście na Rysy, wejście na Rysy, widoczna Lwia Skała, tak zwana Lwia Skała na wysokości około dwóch tysięcy metrów, bulla pod Rysami, tam już się zaczynają łańcuchy i wyżej już tak zwana Grzęda i Rysy, najwyższy polski szczyt dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Obok Niżni Rysy i Żabi, Żabi szczyt. Obniżymy. A jeszcze raz widoczni Rysy i mamy tutaj lustro wody i pstrągi niewielkie, ale są pstrągi w Morskim Oku.
Wspaniała turkusowa woda, przejroczysta, czysta i dookoła trasa wokół Morskiego Oka. Około dwa i pół kilometra można się przespacerować dookoła jeziorka Morskie Oko. Przemieszczamy się po kamieniach i z lewej strony widać schronisko nad Morskim Okiem. O właśnie, tutaj krzaki zasłaniają, ale jest widoczne i tłumy ludzi, i tłumy ludzi. A tutaj widzimy pstrągi. Pstrągi w Morskim Oku. O, Antoś i Staś. Jest Staś. Jeszcze raz spojrzenie na najwyższe polskie szczyty nad Morskim Okiem.